Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Dzisiaj miałem okazję być na filmie pod tytułem Arcybiskup Lefebvre Dlaczego? Jest to dokument, który miał wytłumaczyć, na czym polegało życie, główna misja, a także pierwszorzędny cel w życiu arcybiskupa Marcela Lefebvre'a. Tak w skrócie, co uważam o tym filmie? Uważam, że miał on po prostu wydźwięk propagandowy, proszę mi nie zjeść, ale kto był na tym filmie, no mógł się przekonać o prawdziwości moich słów, gdyż prawie wszystko jest tam, jeżeli chodzi o Bractwo Świętego Piusa X, przedstawione no picuś, glancuś, wszystko dopięte na ostatni guzik, wszystko wręcz bym powiedział olśniewa złotem. Ale ten, kto jest, czy przynajmniej był w strukturach bractwa tak wewnątrz, no to wie, że oczywiście tak nie jest, bo jest to struktura ludzka, czyli nie może ona być doskonała, więc nie można nadawać jej znamion boskich. Co jednak nie zmienia faktu, że jest ona dobra w swoim założeniu, w swojej misji, a także w swoim posłaniu od Chrystusa, które także było zatwierdzone przez Kościół rękami posoborowego papieża Pawła VI. Zacznijmy od początku. Uważam postać przeczcigodnego, wielebnego świętej pamięci arcybiskupa Marcela Lefebvre'a za kandydata na ołtarze. Główną dewizą jego życia było prowadzić duszę do zbawienia. Triumf Najświętszego Serca Pana Jezusa, żeby Kościół był misyjny, a nie ekumeniczny. Jego życie można streścić w następujących słowach, które są umieszczone na jego grobie. Tradidi et quod accepi, czyli co otrzymałem, to przekazałem. Także w biografii arcybiskupa Lefebvre'a możemy przeczytać, zresztą ona też była w filmie zamieszczona. Panie Jezu, od Ciebie wszystko otrzymałem. Otrzymałem od Ciebie łaskę kapłaństwa, abym prowadził duszę do Ciebie. Zostałem przez Ciebie posłany na misję, aby być Twoim misjonarzem. Chciałem tam nawracać pogan i zaprowadzić triumf Twojego serca. Na sam koniec otrzymałem od Ciebie łaskę biskupstwa, którą także przekazałem, aby inni wyświęceni przeze mnie biskupi mogli dalej wyświęcać kapłanów, by oni mogli kontynuować w niezachwiany sposób działalność Twojego Kościoła. Intencja, która kierowała arcybiskupem Lefebvrem, to jest dobro najwyższe, zbawienie dusz. I po tym poznaje się, czy ktoś ma powołanie kapłańskie. Bo jeżeli ktoś idzie, bo mu tam wygodnie, bo to jest fajny zawód, bo tam są ewentualnie może jakieś pieniądze, chociaż nie wiem gdzie tak naprawdę, czy z jakichś innych przyziemnych powodów, bo on czuje tak po prostu jakiś głos w sobie. To, że ktoś coś czuje, czy nie czuje, wiara się nie opiera na uczuciach. Mogą one być jako takie cukierki dawane od Pana Boga, ale tym bardziej powołanie nie może opierać się na czyichś uczuciach, bo jest to intelektualne przylgnięcie do prawdy, którą Chrystus objawia nam w swoim życiu, przez ludzi, których stawia nam w swoim życiu, przez to, że nas do czegoś uzdalnia, upodabnia nas do samego siebie. I najbardziej takim wyrazistym charyzmatem w duchowości arcybiskupa Lefebvre'a była czystość. Czystość, którą powinni zachowywać kapłani, a także i misyjność. Pamiętajmy, że był on generałem zgromadzenia misyjnego Ducha Świętego. Pamiętajmy, że arcybiskup Lefebvre był przez papieża Piusa XII mianowany, aby był arcybiskupem, a także aby był nuncjuszem apostolskim na całą Afrykę francuskojęzyczną. Czyli to był taki, można powiedzieć, człowiek wybrany z prawej ręki papieża. Prawa ręka papieża na całą Afrykę gdzie panował również język francuski, gdzie były kolonie francuskie. I arcybiskup Lefebvre potrafił doprowadzić do tego, że z jednej katedry, która miała miejsce w Dakarze, zaczęły wyrastać poszczególne pomniejsze i większe kościoły. Podczas jego kadencji, gdy miał być owym nuncjuszem, po prostu było mnóstwo powołań, ponieważ głównym jego celem było nawracanie pogan, a nie dyskutowanie z poganami, jak to chociażby miało miejsce w Asyżu, prawda? Jan Paweł II, szamani, modlitwa do diabłów, Budda na tabernakulum. Ale oczywiście arcybiskup Marcel Lefebvre miał swoje ludzkie słabe strony i mylił się. I to niestety nie zostało ujęte w filmie, więc to jest kolejny zarzut, jaki kieruję wobec tego filmu, że postać arcybiskupa Lefebvre'a już została <laughs> kanonizowana za życia tak naprawdę, a nie możemy tego stwierdzić. Ponieważ sam arcybiskup Lefebvre mylił się. Kiedy się mylił? Chociażby wtedy, kiedy podpisał dokumenty Vaticanum Secundum. Zresztą dzięki Bogu, że się opamiętał i wówczas też i się z nich wycofał. Zresztą arcybiskup Lefebvre też był przedstawicielem konserwatywnej frakcji podczas soboru, która nazywała się Coetus Internationalum Patrum, czyli Międzynarodowe Zgromadzenie Ojców Soborowych, które niejednokrotnie blokowało modernistów, liberałów w ich destrukcji i niszczeniu Kościoła od samego wnętrza. I nawet podczas soboru nazwano taki jeden tydzień czarnym tygodniem, ponieważ Coetus, który założył arcybiskup Lefebvre, który mieścił w sobie aż 300 biskupów spośród całego świata, przez cały tydzień blokował modernistów na soborze, ich uchwały o wolności religijnej, indyferentyzmie czy inne tego typu ekumeniackie zapędy, które miały zniszczyć Kościół, zdegradować rolę biskupa Rzymu do tego, co jest w prawosławiu, do tylko jakiegoś prymatu honorowego, jednego wśród równych, więc dzięki arcybiskupowi Lefebvre'owi nie wprowadzono ekumenizmu na pełną skalę, którą dopiero widzimy z opóźnionym zapłonem dzisiaj. Dzięki m.in. Coetusowi arcybiskupa rola biskupa Rzymu zachowała swoje miejsce w kościele, a także dzięki, tutaj trzeba to oddać, Pawłowi VI. Więc to był mój zarzut numer 1 wobec postaci arcybiskupa. Zarzut numer 2. Chociaż z tego pamiętajmy, numer 1 udało mu się wybronić. Odrzucił on wszystkie te dokumenty, które zawierały w sobie dwuznaczności, sprzeczności i po prostu herezję. Co nawet podczas tego filmu przyznali tacy kapłani posoborowi, jak chociażby ksiądz Roman Kneblewski. No po prostu nie da się pogodzić dokumentów Vaticanum Secundum z tym, co było przed soborem. I arcybiskup Lefebvre dlatego, że znał encykliki papieży przedsoborowych, także z biskupem de Castro Mayer świętej pamięci wówczas wystosowali wobec papieża Jana Pawła II taki specjalny list, gdzie wyszczególnili poszczególne także i dokumenty z Vaticanum Secundum, z czym one są sprzeczne z poprzednim magisterium. Oczywiście Jan Paweł II to wrzucił do kosza, nie wiadomo, czy w ogóle to nawet przeczytał. Jeżeli chodzi o zarzut numer 2, to jest właśnie kwestia ważności sakry biskupiej w Novus Ordo, chociaż na samym początku nie było wiadomo, czy owa sakra biskupia była ważna. Bo Paweł VI wzorował się na Anglikanach, a Leon XIII stwierdził, że Sakra biskupia u Anglikanów nie jest ważna. Zresztą tak jak powiedziałem to w jednym filmiku odnośnie w ogóle tych święceń posoborowych, czy są one ważne, czy nie. Paweł VI z Sakry Biskupiej uczynił taki miszmasz, trochę katolicyzmu, trochę anglikanizmu, trochę również z prawosławia sobie zaczerpnął, ponieważ także on w swoim obrzędzie Sakry Biskupiej z 69 roku wzorował się na ustanowieniu patriarchów na wschodzie. Czyli miszmasz, mieszanina niejednorodna, jeszcze powrót do archeologizmu, czyli grzebanie gdzieś w jakichś starożytnych formułach Sakry Biskupiej i tak dalej. Więc to była taka mieszanka wybuchowa, która sprawiła to, iż arcybiskup na samym początku nie wiedział, czy kapłani przychodzący znowu z Ordo. Jest to fakt bardzo mało znany nawet dla wiernych Bractwa Świętego Piusa X, ale arcybiskup Lefebvre na początek wyświęcał sub conditione, czyli w sposób warunkowy, każdego księdza, który przychodził do struktur bractwa ze struktur Novus Ordo. Ze względu na to, że nie wiedziano, czy ten sakrament nowy, zdeformowany, zreformowany jest ważny, na wszelki wypadek, żeby mieć tą pewność, bo również prawo kanoniczne przewiduje takowe przypadki, wyświęcano raz jeszcze danego kandydata do święceń. Bo jeżeli w Kościele Świętym mamy taki stan, że coś nie jest pewne, to lepiej raz jeszcze udzielić tego sakramentu, żeby mieć pewność, że jest on ważny, niżeli żeby to była taka rosyjska ruletka, czyli ktoś jest ważnie wyświęcony, a z drugiej strony ktoś może nie jest ważnie wyświęcony, bo również z tymi intencjami, z tym, jak wyglądał nawet sam obrzęd święceń w Novus Ordo na samym zachodzie, to różnie było, różnie to wyglądało. Więc żeby nie bawić się właśnie w taką rosyjską ruletkę, której kosztem by było życie bądź potępienie danego wiernego. Na początku arcybiskup Lefebvre wyświęcał takich kandydatów, potem to stało się dobrowolne, ale na sam koniec ta praktyka zanikła. W ostateczności ona znikła dopiero z Bractwa Świętego Piusa X wraz ze śmiercią świętej pamięci biskupa Tissier. I cieszę się, że tenże film wyszczególnił rzeczywistość dwóch kościołów. Kościoła katolickiego, tam gdzie jest prawdziwa wiara, jest prawdziwy kościół, mówi święty Hieronim, i kościoła posoborowego, czyli to jest ten obcy twór, który żeruje na strukturach kościoła katolickiego i niszczy kościół od wewnątrz i atakuje wszystko to, co jest tradycyjne i katolickie. To jest jak najbardziej współczesny neoarianizm, neomodernizm, który powinien zostać oddzielony od Kościoła katolickiego, potępione powinny zostać po raz kolejny te twierdzenia wystosowywane przez neomodernistów, indyferentystów, ekumenistów i również tych, którzy głoszą protestancką, a nie katolicką eklezjologię, przeciwko której w szczególności arcybiskup sprzeciwiał się także podczas Vaticanum Secundum. I powinno się ekskomunikować tego typu osobników, czyli po prostu te wilki w owczych skórach, które obecnie znajdują się w strukturach Kościoła, powinny zrzucić swoją owczą skórę i zostać nazwane z imienia heretykami, ekskomunikowane, a zapewne byłoby ich mnóstwo. Skoro już było ich dosyć sporo w czasach Piusa X, Tym bardziej w czasach Piusa XII. Dlatego między innymi ten papież nie chciał wznowić Vaticanum Primum, bo wiedział, że w strukturach Kościoła jest mnóstwo ludzi przesiąkniętych modernizmem, tym, co on sam potępiał, archeologizmem, czy chociażby irenizmem, czyli zanikaniem prawd wiary, żeby doprowadzić do jakiejś fałszywej jedności z heretykami. To właśnie papież Pius XII potępiał Mediator Dei w Humani Generi. Niestety papież Jan XXIII, który podczas jednego z wywiadów miał zostać zapytany, co będzie zatem robił, skoro został następcą takiego znakomitego, konserwatywnego papieża jak Pius XII? Czy będzie on kontynuował jego myśl? Papież Roncalli miał powiedzieć: nie, ja będę robił wszystko, co jest na odwrót. Czyli zobaczcie, już to, czym kierował się Jan XXIII, też było takim początkiem zapalenia lądu, który miał wybuchnąć podczas Vaticanum Secundum. Zatem również sprzeciw arcybiskupa, który de facto nie był sprzeciwem, ale posłuszeństwem wobec Kościoła, był niezbędny do zachowania jego wiary. Co również wyszło w praniu, co także potwierdzili w owym filmie podczas swoich wywiadów, czy to przełożony Bractwa Świętego Piotra, Instytutu Dobrego Pasterza, ksiądz Grzegorz Śniadoch, że między innymi ich instytuty wyrosły z Bractwa Świętego Piusa X i gdyby bractwa nie było, prawdopodobnie nie mielibyśmy dzisiaj w ogóle jakiejkolwiek mowy o tradycyjnej formie liturgii rzymskiej, czy tym bardziej nie byłoby w Kościele mowy o jakichkolwiek tradycyjnych instytutach życia kapłańskiego, które Franciszek usilnie usiłował zwalczyć razem z mszą świętą trydencką w Traditionis Custodes. Podczas filmu mogliśmy także usłyszeć o słusznej krytyce Vaticanum Secundum całego posoborowia, tylko szkoda, że za krótko i za bardzo merytorycznie. To znaczy, pokrótce powiedziano, czemu sprzeciwił się arcybiskup. O Coetus Internationalum Patrum, czyli ekumenizm, protestancka definicja Kościoła, indyferentyzm, no i w sumie tyle. A jakie konkretne dokumenty? Czemu akurat tym, a nie innym zapisom? Nie przedstawiono w ogóle jakiegoś skrótu tych dokumentów, tylko po prostu arcybiskup tak ogólnie temu się i temu sprzeciwiał. A także, no mówię, nie poruszono w kwestii tego tak czy siak, chociażby drugiej, <laughs> można powiedzieć, strony arcybiskupa Lefebvre'a, że był on zwolennikiem rytu przejściowego Pawła VI, który powstał w roku 65. To była mniej więcej znowuż mieszanina Novus Ordo i mszy trydenckiej. Można już było sprawować mszę świętą versus populum, niektóre części mogły odbywać się w językach narodowych, ale przede wszystkim głównie tam tak czy siak zachowywano łacinę, już nawet kanon mógł być wygłoszony głośnym tonem przez kapłana, bez znaków krzyża, które towarzyszyły tradycyjnemu kanonowi rzymskiemu. Po prostu to była taka maksymalnie ogołocona msza trydencka, ale jednak i arcybiskup Lefebvre niestety był tego zwolennikiem, nawet są jego zdjęcia, jak uczestniczył podczas koncelebry do owej tradycyjnej, mieszanej liturgii, jakkolwiek ją możemy nazwać, która była w kościele, ale nie zawsze stosowana do 68 roku. W 68 roku weszła taka atrapa Novus Ordo, Tak zwana Missa Normativa, która jednak została odrzucona przez Komisję do Spraw Liturgii, by potem rok później wrócić pod nazwą Novus Ordo Missae, czyli Komisja do Spraw Liturgii w 1968 roku, między innymi do której należał arcybiskup Lefebvre, i dlatego stwierdził, że mimo tego, iż raz uczestniczył w tej missie normatywie, czyli tej przyzapowiadającej Novus Ordo, jeszcze troszkę bardziej ogołoconej od Novus Ordo, nawet ona nie miała w sobie zawierać tego wezwania, które nawet kapłan też i stosuje podczas rytu Novus Ordo: módlcie się, aby moją i waszą ofiarę. Dopiero to wezwanie, które jest no, po prostu dostępne mszy świętej tradycyjnej, miało zostać usunięte w missie Normativa i powrócić dopiero w Novus Ordo Missae. Czyli to był ryt jeszcze bardziej ogołocony i arcybiskup Lefebvre z racji tego, że należał do owej komisji, miał uczestniczyć właśnie raz w koncelebrze do tej missy normatywy i stwierdził, że to była najgorsza jego decyzja w życiu. To tak wam dodaję te rzeczy, takie można powiedzieć perełki, których, no nie wie taki przeciętny człowiek, który też chodzi do bractwa. Podkreślam, że mimo tego, iż bractwo, tutaj przechodzimy do kolejnego podpunktu, odbiegło od tej pierwotnej myśli arcybiskupa Lefebvre'a, co zostało także napiętnowane, takie moje myślenie, moje twierdzenie, ponieważ faktem jest, że bractwo lat 70., 80. nie jest tym bractwem, co jest dzisiaj. Również potępiano tutaj wystąpienie w cudzysłowie, a de facto wyrzucenie świętej pamięci biskupa Richarda Williamsona z Bractwa Świętego Piusa X w 2012 roku, kiedy to biskup Fellay chciał pójść na zgniły kompromis z Watykanem. Przyjmujemy dokumenty Vaticanum Secundum, ale coś tam jeszcze ewentualnie może jakieś sakry biskupie w przyszłości, czy coś, jakieś tam niezależność od tego Rzymu zachowamy, żebyśmy mieli jakieś właśnie te pozory niezależności. Biskup Williamson również miał wystąpić przeciwko temu twierdzeniu, nawet świętej pamięci biskup Tissier de Mallerais miał wystąpić przeciwko porozumieniu z Rzymem. W ostateczności no, biskup Tissier podpisał się pod tym, chociaż był tego przeciwnikiem i najpewniej został nim w duszy do końca swoich dni. Natomiast z racji tego, że biskup Williamson jasno się postawił po stronie sprzeciwu wobec tego dokumentu, który miał być zgniłym kompromisem, został po prostu wyrzucony za mniemany antysemityzm i dalej kontynuował misję Bractwa Świętego Piusa X, ale dodał jeszcze do tego ruchu oporu, tak zwany ruch oporu. I mimo tego już uważam, że sam ruch oporu w swojej sedewakantystycznej części nie jest oddaniem myśli arcybiskupa Lefebvre'a. Wpisują mu się czasami takie słowa, że miał nazwać Jana Pawła II antychrystem arcybiskup Lefebvre. Nawet niektórzy sedewakantyści mniemają, że miał nie wymieniać go podczas kanonu, co są to po prostu mrzonki niczym nieudokumentowane. Arcybiskup Lefebvre do końca chciał zachować jedność z Janem Pawłem II, cały czas uznawał go za najwyższego kapłana, wystarczy zobaczyć nawet sobie na wywiady kapłanów bractwa z lat 90., czyli kiedy formalnie bractwo a stolica Piotrowa gryzły się i to w dosyć mocny sposób, czyli arcybiskup Lefebvre do końca zwalczał sedewakantyzm, jest nawet jego jedna z mów radiowych skierowana przeciwko sedewakantystom z lat 80., którzy sedewakantyści W Stanach Zjednoczonych w tychże latach odłączyli się od Bractwa Świętego Piusa X, by założyć wówczas sedewakantystyczne Bractwo Świętego Piusa V. Zatem arcybiskup Lefebvre potępiał sedewakantyzm i również sam sedewakantyzm jest w filmie potępiony. Natomiast mówię, że według mnie, moim subiektywnym zdaniem, twórcy filmu nie powinni potępiać biskupa Williamsona, co bardziej zdystansować się od tych wszystkich tez, chęci zgniłego kompromisu biskupa Fellaya z Watykanem. Przechodzimy do kolejnego podpunktu w tymże filmie, który mi się akurat bardzo spodobał. To jest napiętnowanie błędów hierarchii covidowej podczas samej pandemii, kiedy to biskupi bardziej się chcieli przypodobać władzom państwowym. Nawet padło tam takie twierdzenie, że to właśnie ze względu na samą chęć prymasa Polski wprowadzono konkretne restrykcje do kościołów. I właśnie dlatego bractwo zaczęło się rozrastać, bo ludzie w kościołach Boga nie znajdowali, tylko znajdowali jakichś służbistów, którzy bardziej bali się o swoje własne zdrowie, bali się tego, że Pan Jezus może kogoś zarazić, niżeli tego, żeby prowadzić duszę do zbawienia, bo jeżeli tego nie będą robić, odpowiedzą za swoje własne czyny przed Bogiem. I właśnie dlatego te limity, 5 osób, kościół po prostu jak cała katedra, 5 osób tylko może być w kościele. Pan Jezus ma zarazać. Kapłan w jakichś skafandrach po prostu podchodzi do ludzi, nie dość, że tam msza jest sprofanowana, nie wyrażono żadnej wiary, jak to się mówi, sprawnie, bo na pewno nie pobożnie i tyle. Więc wówczas przy wtórze hierarchii bardzo dużo ludzi odeszło z tego świata bez pojednania z Bogiem, bez sakramentów, więc oni są po prostu rzeźnikami dusz. Mówię tutaj o tych osobach, które się dopuściły do owej praktyki, gdzie nawet kapłan nie mógł być posłany do osoby potrzebującej sakramentów. Prawo kanoniczne zobowiązuje go do tego, że jeżeli każdy katolik go o ten sakrament poprosi, kapłan jest obowiązany mu go udzielić, bo sakramenty nie są własnością kapłana, ale on jest wiernym sługą Chrystusa. Bo Chrystus jest tym, który daje nam sakramenty, jest źródłem wszystkich sakramentów. I Chrystus posługuje się owym kapłanem jako swoim szafarzem, jako takim pośrednikiem, przez którego możemy owe sakramenty uzyskać. Zatem hierarchia zawiodła podczas COVID-19. Hierarchia bardziej wolała przypodobać się temu światu, wolała się ona pogrążyć w terrorze, strachu, niewoli covidowej i nie okazała się ona katolicka, ale okazała się ona covidowa. No i tutaj właśnie Bractwo Świętego Piusa X wkracza i cały czas udziela sakramentu, próbuje się dostać do wiernych i wbrew tym wszystkim przeciwnościom, wbrew tym wszystkim oszczerczym komunikatom poszczególnych kurii i biskupów, cały czas prowadzi swój apostolat. Więc to akurat na wielki plus dla Bractwa Świętego Piusa X. Czy tym bardziej chciałbym jeszcze wspomnieć odnośnie tej rzekomej pandemii o praktyce Komunii Świętej na rękę, która stała się wtedy chlebem powszednim. Jeżeli ktoś nie chciał inaczej przyjąć, w ogóle mu nie udzielano Komunii Świętej, więc są to po prostu jawni mordercy dusz i profanatorzy ciała pańskiego. Mówię tutaj o tych osobnikach, którzy się do takich praktyk dopuszczali, którzy bardziej się ludzi bali niżeli Boga. I teraz na sam koniec przechodzimy do samej działalności Bractwa Świętego Piusa X. No i to ma Tak jak powiedziałem, głównie wydźwięk propagandowy, więc film ten jak najbardziej polecam, jeżeli ktoś się chce zapoznać z życiorysem arcybiskupa Lefebvre'a, bo rzeczywiście jest to człowiek święty i pokorny, ale przestrzegam, że to ma wydźwięk także bardzo propagandowy. Bractwo jest święte, poza bractwem można w cudzysłowie powiedzieć, sparafrazując, nie ma prawie że zbawienia i tak dalej, a tak też nie jest. Więc film ma wydźwięk po prostu dosyć jednostronny, dosyć taki pod publikę. Chodzi mi tutaj o to, że poszczególne momenty mają uwypuklać działalność arcybiskupa, pokazać tylko i wyłącznie dobre strony bractwa, tak jak powiedziałem na samym początku tego filmu. Bractwo nie jest tylko tworem Bożym, ale jest to twór człowieka, gdzie mamy ludzi grzesznych. Ludzi, którzy nie zawsze się spisywali także jako kapłani, chociaż główną myślą przewodnią arcybiskupa Lefebvre'a było właśnie odnowienie kapłaństwa w duchu tradycji katolickiej, powrotu do tego, co Sobór Trydencki chciał nam dać poprzez seminaria duchowne. Czyli nie kapłani, koledzy, przyjaciele, psycholodzy, wszystko naraz, tylko zapomina taki kapłan, że on księdzem jest, ale kapłan z krwi i kości, kapłan według serca Jezusowego, stąd właśnie cnota, stąd właśnie chociażby oddzielenie od tego świata, stąd katolickie wychowanie według mszy świętej i tego, co Kościół nauczał od zawsze i jak Kościół zawsze pouczał. Więc trochę mi się ten filmik przedłużył, ale mam nadzieję, że w miarę zarysowałem Wam życiorys arcybiskupa Lefebvre'a, streściłem treść owego filmu. Że jesteście zainteresowani, można jak najbardziej obejrzeć, ale z tą obiekcją, że jest to jednak film jednostronny, jakoś nie pociągający zbytnio, tak szczerze powiem, że nie pociągnęła mnie dynamika tego filmu. Chociaż uważam, gdybym miał dać taką ocenę, 7 bądź 7,5 na 10. Swoją drogą, już tutaj na TikToku zrobiono ze mnie jakiegoś guru tradycjonalistów. Za takowego się nigdy nie uważam, nie uważałem. Jestem tylko sługą, którego największym pragnieniem jest prowadzić duszę do zbawienia. Wbrew błędom hierarchii. To nie znaczy, że ja stawiam się ponad hierarchią. Ja tylko jestem tym, który przekazuje swoimi własnymi ustami słowa papieży i magisterium wszystkich wieków. Nie jestem święty, ale wierzę, że dzięki wspólnym naszym rozważaniom, dzięki wspólnemu budowaniu katolickiej społeczności wszyscy do owej świętości możemy dojść. I Chrystus nie daje nam innej drogi ku temu, niżeli droga krzyża, niżeli droga katolickiej niezmiennej doktryny, którą także niestety żyjemy w takich czasach, że ja muszę wam przekazywać, chociaż nie mienię się kimś wielkim, bo tak jak raz jeszcze powtórzę, co prawda ja otwieram usta, ale słowa, które padają, są słowami magisterium, dlatego proszę mnie nie chwalić, absolutnie nie lubię tego, bo to jest coś wbijające bardzo w pychę. Natomiast proszę mnie zawsze ganić i karcić i wykazywać błąd, jeżeli miałbym się pomylić, bo to wówczas uczy nas pokory, a bez pokory to rzecz niepodobna, żeby Bogu się podobać. Zatem, jeżeli to dzieło Boże, które prowadzimy, jeżeli mamy być takim głosem sprzeciwu w internecie, bądźmy, ale wszystko czyńmy na chwałę Bożą i niech nam towarzyszy także ta dewiza arcybiskupa Lefebvre'a. Tradidi et quod accepi. Co otrzymałem, to wam przekazałem.
I tylko tyle i aż tyle, bo ja was nie zbawię, ale Chrystus przez niezmienną katolicką doktrynę może was do tego zbawienia doprowadzić. Ale czy wy tego chcecie? Bo jeżeli tego chcecie, dajcie temu wyraz poprzez to, że dacie się porwać pięknu tradycyjnej katolickiej liturgii i wiary, która jest prosta, bo przecież Królestwo Boże zostało objawione prostaczkom.